Uśmiechnięty pysk, złota sierść i spojrzenie, któremu trudno się oprzeć. Golden Retriever od lat znajduje się w czołówce najpopularniejszych ras psów na świecie. Ale czy to naprawdę pies idealny? Skąd pochodzi, jaki ma charakter i czy każdy poradzi sobie z jego potrzebami? Dziś przyjrzymy się Goldenowi z bliska. Golden Retriever to rasa należąca do grupy psów aportujących, płochaczy i psów wodnych, w sekcji psów aportujących. Jest psem typu wyżłowatego i co ważne, podlega próbom pracy. Choć dziś kojarzony jest głównie jako pies rodzinny, jego korzenie sięgają świata łowiectwa. Początki rasy Golden Retriever nie są do końca jednoznaczne. Wiemy jednak, że rasa powstała w Wielkiej Brytanii, a dokładniej w Szkocji, pod koniec dziewiętnastego wieku. Jedna z popularnych historii mówi o lordzie Dudleyu Mallory Banksie, który miał zachwycić się żółtawymi psami pokazowymi z rosyjskiego cyrku. Choć opowieść ta brzmi romantycznie, większość kynologów uznaje ją za mało prawdopodobną. Bardziej wiarygodna teoria wskazuje na lorda Tweedmoutha, który skrzyżował żółtego retrievera o imieniu Nus z suką Tweedwater Spaniela. Z tego połączenia narodziły się cztery żółte szczenięta, fundament przyszłej rasy. W kolejnych latach do hodowli wprowadzono między innymi site irlandzkie, flat-coated retrievery oraz prawdopodobnie bloodhoundy, aby wzmocnić cechy użytkowe i charakter. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku rasa oficjalnie nosi nazwę Golden Retriever, czyli Złoty Eporter. Golden Retriever występuje w dwóch głównych liniach hodowlanych. Linia angielska, zwana europejską, charakteryzuje się jaśniejszym, kremowym lub jasnozłotym umaszczeniem oraz masywniejszą budową. Linia amerykańska to psy smuklejsze, o intensywniejszej złotej barwie, czasem wpadającej w odcień czekoladowy. Niezależnie od linii, Golden ma harmonijną sylwetkę, przyjazny wyraz pyska i gęstą prostą lub falowaną sierść. Golden Retriever to synonim łagodności. Jest inteligentny, posłuszny i niezwykle towarzyski. Szybko przywiązuje się do opiekuna i źle znosi samotność. Doskonale dogaduje się z dziećmi, osobami starszymi i innymi zwierzętami. Nie sprawdzi się jednak jako pies stróżujący czy obronny. Zamiast odstraszać intruza, Golden najpewniej przywita go merdając ogonem.
Golden Retriever został stworzony do aportowania ptactwa, zwłaszcza z wody. Dziś jego umiejętności wykorzystywane są na wiele sposobów. Goldeni pracują jako psy asystujące osobom z niepełnosprawnościami, psy terapeutyczne, ratownicze oraz policyjne, szczególnie w wykrywaniu narkotyków. Świetnie odnajdują się również w sportach kynologicznych takich jak agility czy obedience. Golden Retriever to pies aktywny, który potrzebuje minimum dwóch godzin ruchu dziennie. Niewystarczająca ilość aktywności może prowadzić do problemów behawioralnych i zdrowotnych. Sierść wymaga regularnego wyczesywania, raz w tygodniu, a w okresie linienia nawet codziennie. Szczególnej uwagi wymagają uszy, które są podatne na infekcje. Jak wiele ras średnich i dużych, Golden Retriever bywa narażony na dysplazję bioder i łokci, problemy ze stawami, choroby oczu, takie jak P R A czy katarakta, zapalenia uszu. Dlatego tak ważny jest wybór odpowiedzialnej hodowli i regularna opieka weterynaryjna. Golden Retriever to pies pełen ciepła, empatii i radości życia. Jeśli masz czas, energię i potrzebę prawdziwej relacji z psem, Golden odwdzięczy się bezwarunkową miłością. To nie tylko pies rodzinny. To przyjaciel na lata.